Będą stawiane w odległości co najmniej 3 kilometrów od zabudowań. Kontrowersje budzą okoliczności, w jakich protestujący zostali wyprowadzeni z budynku Sejmu. Jak wynika z ich relacji, usunięto im pliki dotyczące protestu z telefonów i komputerów. Maja Wójcikowska jest przed gmachem parlamentu. Witam cię, Maju. Czy Kancelaria Sejmu odniosła się do tych zarzutów?
Witaj. Nie, kancelaria jeszcze się nie odniosła. Czekamy na odpowiedź. Wysłaliśmy maila tuż po 8 rano, tuż po 8 dzwoniliśmy do kancelarii, no ale cały czas dostajemy odpowiedź, że dostajemy taką odpowiedź, że wciąż informacja kancelarii w tej sprawie jest dla nas formułowana. W tej chwili jesteśmy z protestującymi, którzy zostali wyproszeni. 6 osób z 7, którzy wczoraj wieczorem zostali wyproszeni, jak oni twierdzą, brutalnie z Sejmu. No i oni lada moment, za 20 minut muszą stawić się na policji, na komisariacie na Wilczej, żeby w tej sprawie zeznawać. Tutaj ze sobą mają wezwania i ze mną pan Leszek Matusik, przewodniczący protestujących. Proszę krótko powiedzieć, jak to wyglądało wczoraj, no i jak sytuacja rozwija się dziś, bo dziś też próbowaliście dostać się do Sejmu.
Tak, w dniu dzisiejszym mamy wezwania na policję. Niestety nie wiemy, w jakim charakterze, bo nie jest to określone. Jest to też bardzo dziwne. W dniu wczorajszym, podkreślę ponownie, została użyta przeciw nam siła. Około 40 ludzi. Zostaliśmy po prostu spacyfikowani, a mówiono do nas, że zostaniemy wyprowadzeni.
A używaliście bardzo mocnych słów, mówiąc, że to bandytyzm. Czy pan nie uważa, że o tyle za mocne, że 3 razy Straż Marszałkowska, jak wynika z waszej relacji, mówiła, proszę upuścić gmach Sejmu?
Tak, ale my poszliśmy do Sejmu. W desperacji podjęliśmy protest głodowy. Wzorowaliśmy się na innych protestach, które nie zostały w ten sposób potraktowane. Więc ja pytam, czy tutaj ludzi traktuje się w tym państwie wybiórczo?
Mówicie państwo o rodzicach i opiekunach dzieci niepełnosprawnych?
Na przykład.
Oni wtedy, to była podobna historia. Wy wczoraj zostaliście zaproszeni na konferencję prasową, dlatego dostaliście jednodniowe przepustki. Wtedy było podobnie, oni w tym Sejmie zostali, wy też planowaliście wczoraj zostać.
Tak, dlatego do 24 mieliśmy prawo być w Sejmie, bo Sejm obraduje 24 godziny. Gdyby to się stało pierwszej w nocy, no to wtedy tutaj może by rację miał rząd, ale nie w kwestii pacyfikacji nas jako obywateli tego kraju.
Państwo też w mocnych słowach mówicie, składamy doniesienie do prokuratury. Jaki ono będzie miało charakter? Dlaczego?
Dlatego, że przeciw nam została użyta siła.
Mówiliście też Państwo o plikach, o komputerach, o tym, że robiliście zdjęcia z tego wyprowadzenia. Odzyskaliście potem swoje telefony i laptopy i faktycznie tak było, że tych plików już nie było?
Powiem więcej, mieliśmy nagrany film z całego przebiegu tej sytuacji i jeden z prowadzących tą akcją powiedział: bierzcie laptopy i aparaty.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Brutalna w relacji protestujących, brutalne wyprowadzenie przez Straż Marszałkowską z Sejmu, tutaj przed gmach Sejmu, ale oni zapowiadają, że nie poprzestaną na tym, że będą tutaj do skutku, aż osiągną swój cel i zapowiadają, że 9 i 13 czerwca Marsz Milczenia. Setki osób przejdą tutaj w proteście przeciwko zielonej energii.
I nie odpuścili.
Maja Wójcikowska. Maju, dziękuję Ci za rozmowę i za tą relację. Brygida Szporak i Alicja Goss-Batorowicz są jedynymi